Na początku bardzo ważne info dla was. Jeżeli do końca miesiąca pod każdym odcinkiem będziecie zostawiali pięćdziesiąt łapek w górę, to na koniec miesiąca dziesięć kałachów za pięćdziesiąt ziko leci dla was, więc myślę, że naprawdę się opłaca. Oglądajcie do końca, nie skipujcie, a ja was zapraszam do dzisiejszego materiału. No siemaneczko mordeczki, na samym początku... Ja pierdzielę, aż się widzicie, zagalopowałem na samym początku, widzowie. E, oczywiście ważna wstaweczka na początku. No i co? Skinki, które ostatnio wygraliście, niebawem będą wysłane. Dzisiaj również skiny do wygrania dla was w odcinku. Łapka w górę, subek, komentarz. No i pamiętajcie o tym, że tutaj wpisując sobie kodzik WEROETY dziesięć procent do depozytu. A ja wam już pokazuję, co tutaj się stało. Widzę, że raz, dwa, trzy, cztery konkursy kolejne zostały wylosowane, więc gratulacje dla zwycięzców. No i mamy cztery wolne miejsca na to, żeby jakieś kolejne konkursiki dla was dodać. Dlatego na samym początku otwieramy sobie skrzynki i to, co leci z tych skrzynek, leci po prostu dla was na koncert, na koncert, na konkurs. No i pierwszy skinek, który dla was właśnie wlatuje na konkursik, jest to Monster Mashup U S P za sto trzydzieści sześć zikaczy. Proszę bardzo, od razu sobie tutaj go dodajemy, a dajmy sobie, że trzeba tylko osiem zikaczy wpłacić, niech taki skinek dla kogoś będzie. No i dobra, lecimy sobie dalej, skrzyneczka Vaporwave Case'ik sobie tutaj wjeżdża. Z Vaporwave Case'ika też myślę, że spoko skinek, bo pięć siedem naprawdę ładny i ten pięć siedem wart sto trzydzieści siedem ziko również, więc proszę bardzo. Mm, również wlatuje dla was. Tutaj dajmy sobie tak na przykład. E, no i co, lecimy sobie dalej. Teraz może jakieś dwie tańsze skrzyneczki. Mm, niech będzie, słuchajcie, Frostbite Case. Dwie skrzyneczki Frostbite Case jeszcze tutaj sobie wjeżdżają, a mamy z nich tutaj Ice Coldzika i Gloczka, a Gloczek powinien być naprawdę mocny. Gloczek jest naprawdę mocny, więc dzisiaj no kilka naprawdę fajnych skinków dla was sobie mm, wlatuje. E, no i co, no wszystko, tak jak powiedziałem, mm, jak widzicie, się losuje. Pamiętajcie, kodzik WEROETY przy wpłacie, a my lecimy z dzisiejszym, słuchajcie, odcineczkiem. No i na sam początek dzisiejszego odcineczka pootwieramy sobie kałaszki pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt. jeden procent na wulkanika tutaj jest, więc tego wulkanika będziemy chcieli sobie upolować, ale mamy też Neon Ridera, mamy też Neon Ridera. No i okej, pierwsze otworzonko jak najbardziej w pytkę. Pierwsze otworzonko jak najbardziej w pytkę, zobaczymy, czy dalej również będzie tak ładnie dropiło. Drugie otworzonko, no myślę, że też jak najbardziej w pytkę, no tutaj już jest w pytkę i to bardziej w pytkę. No to do trzech razy sztuka, no i ta trzecia sztuka już najgorzej, ta trzecia sztuka już najgorzej, chyba że jakiś fajny stan, no tutaj gorszy stan, tutaj gorszy stan. W takim razie, widzowie, co? Lecimy sobie, dodajemy sobie case'iki, no i będziemy próbować, będziemy próbować. Czy są jakieś nowe case'y? Nie ma. Odcinka nie było też długo, jak widzieliście. No ale spokojnie, wracamy teraz, już te odcinki będą codziennie wstawiane. Jeszcze tam dwa skiny muszę chyba bodajże zaakceptować wygranym, więc, więc powolutku, powolutku do celu wszystko robimy. Ogór, ogar, przepraszam, i jakiś Bartones, jakiś YouTube Bartones sobie wjeżdża. Standardowy trybek i zobaczcie, to od razu gościu trafia Crimson Weba Minimal Wear. No powiem wam, że nie fajnie, powiem wam, że nie fajnie, nie fajnie, że to nie dla nas poleciało, ale spokojnie, ale spokojnie, pięć skrzyneczek jeszcze zostało, więc ja liczę tutaj na to, że Crimson Webik jeszcze jeden dropnie i będzie to Crimson Webik dla mnie, będzie to Crimson Webik dla mnie, na to tutaj chciałbym No, na pewno zapolować, na pewno zapolować, więc zobaczymy, czy będzie tak polowane ładnie, czy nie będzie tak ładnie polowane. No na razie średnio, na razie widzowie średnio. E, zobaczmy, no jest Hyperbeastik i teraz na koniec daje mi Crimson Weba i ja to zgarniam i jesteśmy wszyscy happy, nie? O, patrzcie, co nam pokazał, Fakera nam pokazał gościu, no dobra, no i tyle ci powiem, nie? Popłakaliśmy się i tyle, no i zwijamy z tego battla. E, słuchajcie, widzowie, tak jak mówię, pod każdym odcinkiem wystarczy, że będziecie zostawiali pięćdziesiąt łapek w górę, no i macie dziesięć kałachów na koniec miesiąca losowanych, więc dziesięć osóbek sobie zgarnie kałaszka po pięć dyszek, więc naprawdę myślę, że fajna opcja, myślę, że fajna opcja z mojej strony. No i że kurde się opłaca, no i że kurde się jednak opłaca tutaj lajkować, komentować filmy, oglądać do końca. Teraz się trochę opierdzielaliśmy, no ale znowu, znowu wracamy na pełne obroty i lecimy z tym, lecimy z tym koksem. Zobaczymy, zobaczymy ten batelek dość taki, mm, słuchajcie, ryzykowny. No niestety, niestety na razie wygląda to szczerze mówiąc fatalnie i jeszcze gorzej, bo cały czas U S P-czki dropią dla bota Emiliego. Dla nas totalne gówno wyleciało na razie, no nie, no to jest bez szans, chyba że jakiś kałaszek za pięć sześć stóweczek teraz sobie wleci, no to jako tako byśmy może mieli szansę, no ale na razie no strata jest ogromna, strata jest ogromna, teraz zobaczmy, okej, no coś tam powolutku, powolutku odrabiamy, powolutku odrabiamy, to jeszcze raz taki kałaszek dla nas, dla nich nic i będzie ładnie, no było dla nich nic, ale dla nas również gówienko wypadło. No jeszcze Vaporwavik, Vaporwavik potrafi zaskoczyć, no ale tutaj Print Streamek niestety, Digielek i chyba już będzie bardzo ciężko na odróbkę, chociaż U S P-czek, well worn, well worn niestety. No jeden jakiś niesamowity skinek i byśmy... Tu! Widzowie, mamy to chyba! Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ostatni skinek, mamy tutaj wygraną tego batelka. Thank you, my sobie to wszystko zostawiamy. Żeby kurczę tego już nie batlować, to sobie to zostawimy. No i możemy sobie teraz na spokojnie jeszcze jakieś batelki zrobić. Dajmy sobie teraz takiego, można powiedzieć, randomowego batelka, czyli wszystkiego po trochu, wszystkie skrzynki po trochu, trzech graczy, standardowy trybek, dziewięć skrzyneczek. No i zobaczymy, czy będzie tutaj co nieco, czy nie będzie tutaj nic. Więc dodajemy sobie bota Michaela, bota Alerza. No i sprawdzamy, widzowie, no i sprawdzamy, co tutaj będzie. Sprawdzamy, co tutaj będzie. Jest Hyperbeastik, jest tutaj Redlinik. No i co dalej, co dalej będzie również tutaj. No nie mamy tutaj niestety dalej nic. Tutaj niestety dalej nie mamy nic, ale spokojnie, bo teraz i okej, no Hyperbeastik, spoko. Spoko, bo to skrzynka mm, procentowa z kostkami, więc, więc okej, więc okej. No na razie powiem wam szczerze, że jest słabo, jest naprawdę słabo. Żadnego fajnego skina to jeszcze nie zobaczyliśmy i teraz dopiero leci Nightwishik Factory New. No ale tutaj jakiś fioletowy skinek z Bravo by wypadł, byłoby spoko, no a na razie, no powiem wam szczerze, że no nie fajnie, nie fajnie tutaj ten batelek się zachowuje. No straty mamy dość sporo, ale dwie skrzynki jeszcze są fajne. Okej, Battle Scare, co prawda emeczka, ale naprawdę okej i tak dla nas. No i teraz, żeby nam tego nie zabrało, jest naprawdę ładnie. No i czy jest ładnie, czy jest brzydko? Nie, jest brzydko, ja pierdzielę. Tym Road Rushem Factory New mu dropnął, niestety nas ugrał. No dobra, no to co?
No to chyba na sam koniec jeszcze jakiegoś bateleczka i będę się z wami żegnał. E, dawno mnie, tak jak mówię, nie było i chciałem po prostu dzisiaj no, trochę informacji wam też przekazać w tym odcinku, więc myślę, że co nieco wam tam przekazałem. Bierzcie znajomych, słuchajcie, każdy wysyła filmik do znajomego, znajomy zostawia łapę w górę, mamy pięćdziesiąt łapek pod każdym filmem, jest zajebiście, wy macie fajne skiny, my mamy lepsze zasięgi razem, e, no i jest wtedy klasa. O, proszę bardzo, jeszcze raz ten Alers tutaj dołączył, więc zobaczymy. Kto tym razem? Kto tym razem? I niestety Alers, niestety Alers tym razem. No i co, no takie zakończenie, jeżeli wam się spodobało, no to łapa, subek, komentarz, a ja się z wami żegnam, siemandero, yo!